Dzień dobry, witam Państwa po ostatnim materiale na temat PSA. Jeden z naszych widzów, pan Szymon, prosił o to, żeby powiedzieć troszkę więcej na temat problemów z prostatą. A zatem dziś jeszcze trochę na temat prostaty, na temat PSA i tego wszystkiego, co z tym związane. Zapraszam. Wciąż mamy listopad, wciąż brzmi akcja Movember, czyli promowania badań profilaktycznych w kierunku m.in. raka gruczołu krokowego, ale nie tylko, także innych kłopotów związanych z męskim zdrowiem. I to, tak jak mówiliśmy, jest pewnie sensowne, bo warto się badać. Natomiast jeżeli chodzi o PSA, no to tutaj już jest problem. PSA, czyli swoisty antygen sterczowy, badamy poziom tego PSA, no i okazuje się, że jeżeli ten poziom jest podwyższony, to zaczynają się kłopoty i kierowani jesteśmy już właściwie na drogę onkologiczną. Ja na końcu powiem, jak to wygląda od strony procedur i schematu leczenia. Natomiast warto wspomnieć, że zwiększony poziom PSA niekoniecznie musi oznaczać chorobę nowotworową prostaty. Warto o tym pamiętać, bo zwiększone PSA może oznaczać po prostu stan zapalny wokół prostaty. To się bardzo, bardzo często zdarza. Stan zapalny wynika z przerostu tego gruczołu. Przerost jest też naturalnym procesem wynikającym z wieku. W pewnym wieku, szacuje się powyżej 50 roku życia, zmienia się troszkę gospodarka hormonalna i ta prostata zaczyna się rozrastać. My powinniśmy oczywiście zrobić wszystko, żeby ją kontrolować, żeby powodować, aby nie przerastała zbytnio i można to robić. Natomiast ten wskaźnik PSA właśnie między innymi z tego powodu wzrasta. Świat nowoczesnej medycyny odchodzi od badań PSA jako badań przesiewowych, jako tych, które mogą wskazywać na to, że mamy do czynienia z rakiem stercza. W Polsce nie, w Polsce w dalszym ciągu mówi się, że jak jest zwiększone PSA, no to prawdopodobnie mamy raka prostaty. Ja tylko dodam, że rak prostaty to jest jeden z najwolniej rozwijających się raków. To jest nowotwór, który właściwie nie powoduje zgonu, tworzy się, rozrasta się do późnej starości i wiemy z badań, że wśród 90-latków niemal każdy ma raka prostaty, a umiera nie na raka prostaty, tylko na niewydolność serca, czy po prostu na starość. I tak jak powiadam, rak prostaty w tym wydaniu naprawdę nie jest problemem i właściwie nie powinien powodować śmierci. Więc tu nie musimy się tego szczególnie bać. Natomiast warto i trzeba kontrolować stan prostaty i powodować, żeby ten łagodny rozrost prostaty wynikający z wieku nie był zbyt szybki, żeby jednak faktycznie był łagodny, żeby nie powodował stanów zapalnych, a nawet jeżeli pojawiają się stany zapalne, trzeba te stany zapalne redukować i można to robić. Co szczególnie warto polecić? Palmę sabałową. Znakomita roślina, która powoduje, że ten przerost prostaty jest łagodniejszy, jest zahamowany, ma też właściwości antyandrogenne. Co to oznacza? To oznacza, że redukuje w jakimś stopniu poziom hormonów, męskich hormonów i to jest także informacja ważna dla pań, szczególnie jeżeli mają problemy z gospodarką hormonalną, kiedy pojawia się na przykład nadmiar owłosienia typu męskiego, tak zwany hirsutyzm, czyli poziom tych hormonów męskich jest zbyt wysoki, warto sięgnąć po palmę sabałową, powinna pomóc. Jeżeli poziom z kolei jest zbyt niski hormonów żeńskich, a to też wynika z zaburzenia gospodarki hormonalnej, czyli na przykład mamy zbyt niski poziom estradiolu, to także warto sięgnąć po palmę sabałową. Palma sabałowa także pomaga panom, jeżeli chodzi o zahamowanie łysienia. Łysienia typu męskiego, czyli takiego zwyczajnego łysienia powinna pomóc właśnie palma sabałowa. Mamy na to badania jeszcze lepsze, ale albo co najmniej taka sama, jeżeli chodzi o funkcję, jest śliwa afrykańska, wyciąg z kory śliwy afrykańskiej. To jest mniej więcej ten sam typ funkcjonowania w organizmie jak palma sabałowa, więc mamy śliwę afrykańską, której wyciąg z kory powoduje blokowanie receptorów męskich hormonów, a to z kolei powoduje, że komórki prostaty nie rozrastają się, bo rozrastają się właśnie na skutek męskich hormonów. Śliwa afrykańska blokuje te męskie hormony i powoduje, że komórki prostaty nie rozwijają się tak szybko, bo potrzebują do rozwoju właśnie tych męskich hormonów. Więc palma sabałowa albo śliwa afrykańska. My szczególnie polecamy śliwę afrykańską, bo ona jest jeszcze chyba troszkę lepsza niż palma sabałowa, przynajmniej nie wywołuje żadnych skutków ubocznych. Jeżeli chodzi o palmę sabałową, tam także nie ma żadnych skutków ubocznych. To są rośliny skuteczne, sprawdzone i bezpieczne. Aczkolwiek jeden przykład mamy w badaniach, który pokazuje, że palma sabałowa wywołała zapalenie wątroby.
Więc u jednego pacjenta. O śliwie afrykańskiej nic nie wiemy, jeżeli chodzi o skutki tego typu, skutki uboczne, więc tym bardziej polecamy właśnie śliwę afrykańską. Śliwa afrykańska, tak jak powiadam, blokuje receptory męskiego hormonu, którego komórki prostaty potrzebują do rozwoju. A zatem, przyjmując śliwę afrykańską, jesteśmy w stanie kontrolować łagodny rozrost prostaty. I to jest znakomita informacja, szczególnie dla panów. Tak jak mówię, jest to roślina, której przyjmowanie jest bezpieczne, więc naprawdę warto z tego korzystać i nie bać się wzrostu PSA, bo wzrost PSA niekoniecznie musi wynikać z raka gruczołu krokowego. Polecamy te dwie rośliny, palma sabałowa, śliwa afrykańska, dla panów przede wszystkim, ale także dla pań, jeżeli mają kłopoty z gospodarką hormonalną, czyli właśnie hirsutyzm, czyli nadmierne owłosienie typu męskiego, albo zbyt niski poziom hormonów żeńskich, na przykład estradiolu. Jak wygląda proceduralne postępowanie, jeżeli chodzi o PSA i wzrost PSA? No, ono wygląda bardzo źle. Bardzo źle, ponieważ, tak jak mówię, pacjent, który ma wzrost PSA, niemal automatycznie jest kierowany już na drogę onkologiczną, co jest wiadomością bardzo złą, ponieważ normalna procedura leczenia raka prostaty powoduje, że ta prostata jest usuwana, natomiast usuwana jest z reguły w taki sposób, że poza usunięciem samego gruczołu krokowego usuwa się i węzły chłonne, i pęczki naczyniowo-nerwowe, i to właśnie pęczki naczyniowo-nerwowe odpowiadają za to, że mamy potężne kłopoty w postaci nietrzymania moczu i w postaci impotencji. I te problemy już są nieodwracalne. Więc osoby, którym usunięto gruczoł krokowy, bardzo często są po prostu nie do końca sprawni. Czy chcemy tego? A w bardzo wielu przypadkach nie trzeba było wykonywać tego typu zabiegu, ponieważ rak prostaty był na bardzo łagodny, był na bardzo wczesnym etapie i prawdopodobnie nie doprowadziłby pacjenta do śmierci. Co jest istotne, badanie PSA jako takie, a mamy też na to wskaźniki statystyczne i wyniki badań naukowych, nie ogranicza liczby odsetka procentowego zgonów z powodu nowotworu prostaty. A zatem mamy badanie, które nie zmniejsza wskaźnika śmiertelności ze względu na raka prostaty. Po co więc takie badanie?
Takie badanie jest zupełnie niepotrzebne. Natomiast w Polsce w dalszym ciągu jest promowane i mówi się, że PSA to jest bardzo ważne badanie. Nieprawda, nie możemy się z tym zgodzić. Jak formowani są formowani, to jest istotne słowo, lekarze na tym ostatnim etapie szlifowania lekarza, który kończy studia, mam tutaj na myśli lekarski egzamin końcowy, to zaraz Państwu powiem. Otóż oni są przede wszystkim w toku całych studiów formowani do tego, żeby reagować w zależności od przyczyn. Jeżeli mamy takie przyczyny, to podajemy takie leki, jeżeli inne przyczyny, to inne leki. Tak automatycznie. Tam nie chodzi o myślenie, tam chodzi o to, żeby wykonywać procedury. Więc taka choroba, taki lek, takie przyczyny, taki lek, nie myślimy. Więc to formowanie trwa 6 lat, a samo ostateczne takie szlifowanie tego materiału już stworzonego, uformowanego, to jest właśnie ten ostateczny egzamin, gdzie potwierdza się te wszystkie opowieści, te wszystkie teorie, których się ich uczono. No i mówi się, jak postępować. No i mamy pytanie, które brzmi tak. Stwierdzenie podwyższonego stężenia antygenu swoistego dla prostaty PSA. I 5 odpowiedzi. A. Upoważnia do rozpoznania raka gruczołu krokowego. B. Jest wskazaniem do wykonania ultrasonografii z biopsją cienkoigłową. C. Jest wskazaniem do wykonania ultrasonografii z pobraniem wycinków do badania histologicznego. D. Jest wskazaniem do wykonania magnetycznego rezonansu miednicy. E. Jest wskazaniem do wykonania badania pozytonowej tomografii emisyjnej. No i właśnie, która odpowiedź jest prawdziwa? Właściwie żadna nie jest prawdziwa. Tutaj żadna z odpowiedzi nie pasuje do sensownego, mądrego postępowania, natomiast no, trzeba na jakieś pytanie odpowiedzieć. Taki student, który kończy studia, musi odpowiedzieć, jak powinien postępować. Więc u progu tak naprawdę swojej kariery jest, tak jak mówię, szlifowana ta jego wiedza, ten jego właściwie sposób postępowania nieco mechaniczny. No i okazuje się, że właściwą odpowiedzią jest odpowiedź C, czyli jest wskazaniem do wykonania ultrasonografii z pobraniem wycinków do badania histologicznego. Pobranie wycinków, czyli tak naprawdę to jest nic innego jak biopsja gruboigłowa, czyli tych wycinków pobiera się dużo, jak najwięcej po to, żeby badanie wskazało z jak największym prawdopodobieństwem, że tam faktycznie wokół prostaty są komórki nowotworowe. I o to chodzi, żeby pacjentowi wskazać, że już ma raka, że trzeba go leczyć, trzeba usuwać prostatę. Pomijam najważniejszą rzecz, którą jest spowodowanie, że taka biopsja gruboigłowa może spowodować Że komórki nowotworowe się uzłośliwią i się rozsieją po organizmie, więc mamy potężny, potężny kłopot i wtedy już naprawdę pozostaje tylko operacja, usunięcie prostaty, chemioterapia, być może radioterapia i nie wiadomo, czy to się wszystko mimo tego dobrze skończy. Więc takie to są pytania, takie są odpowiedzi. Taki lekarz, który odpowiada na te pytania, zdaje egzamin, rozpoczyna pracę. On oczywiście niewiele potrafi, właściwie nic nie potrafi, bo dopiero zacznie się uczyć tego zawodu w praktyce, ale już jest właściwie uformowany. Wie, że jeżeli jest podwyższony PSA, to prawdopodobnie jest rak gruczołu krokowego. Trzeba zrobić biopsję gruboigłową, jak najbardziej zniszczyć te komórki prostaty, spowodować, żeby rak się rozsiał, uzłośliwił i wtedy ewentualnie można usunąć prostatę. Czy o to chodzi? Czy tak mamy leczyć pacjentów, kiedy my mamy zupełnie inne metody, skuteczne, nie powodujące tego typu komplikacji, naturalne, bezpieczne, ziołowe i po prostu spokojnie możemy sobie po 50 roku życia kontrolować ten łagodny przerost prostaty i powodować, żeby nie był on zbyt duży? No, wydaje się, że mamy tutaj dwa światy. My nigdy nie zgodzimy się na to, żeby realizować takie procedury, żeby być wykonawcą zaleceń różnych organizacji, Światowej Organizacji Zdrowia czy innych dziwnych organizacji. Nam zależy na tym, żeby pacjenci naprawdę byli zdrowi, żeby ludzie byli zdrowi, dlatego piszemy książki, będziemy uświadamiać, robimy to. No i o tym też będziemy pisać. Także dziękuję bardzo za dziś i zapraszam już niebawem. Do zobaczenia.
COVID, jeśli ktoś zachorował, można bardzo łatwo wyleczyć w ciągu właściwie 2-3 dni. O tym, jak to zrobić, pisaliśmy w pierwszej części naszych książek i mam nadzieję, że COVID nie wróci, prawdopodobnie wróci inny rodzaj pandemii, ale ten sposób postępowania, jeśli chodzi o choroby wirusowe, będzie zawsze aktualny i warto się z tym pierwszym tomem zapoznać.